Nikogo chyba nie trzeba przekonywać, że internet w dzisiejszych czasach jest bardzo ważnym narzędziem pracy, a nasza gmina jest niezwykle upośledzona, jeśli chodzi o ten sposób komunikowania się. Odczuliśmy błogosławieństwo otwarcia jednego odcinka drogi Bielany-Łany-Długołęka. Mamy piękny most przez Odrę i poczuliśmy, że połamana została pewna bariera komunikacyjna. Już niebawem będzie złamana bariera informatyczna, bariera internetowa, bo wielu mieszkańców posiada internet radiowy bądź nie posiada internetu w ogóle, a w dzisiejszych czasach bez internetu to jak bez ręki. Na odcinku drogi wojewódzkiej numer 455 pomiędzy Jeszkowicami a Kamieńcem Wrocławskim trwają prace ziemne. Mieszkańcy, którzy jeżdżą tą drogą do pracy, zastanawiają się zapewne, z czym te prace są związane. Otóż okazuje się, że będzie tutaj bieg kabel światłowodowy. Bardzo ważna inwestycja, nie tylko dla gminy Czernica, dla całego Dolnego Śląska. Chciałem zasięgnąć informacji na ten temat i zwróciłem się o taką informację do Dolnośląskiego Urzędu Marszałkowskiego. Taką informację otrzymałem i Państwu ją przekazuję.
Województwo razem z 25 gminami z terenu województwa dolnośląskiego realizuje taką wielką inwestycję, która polega na skomunikowaniu prawie wszystkich gmin i wszystkich powiatów siecią internetu szerokopasmowego. To jest sieć pasywna. Na końcówkach tych światłowodów, które my doprowadzimy do tych terenów, gdzie występuje wykluczenie informatyczne, na tych węzłach na końcu tych sieci światłowodowych będą mogli podłączyć się dostawcy internetu i po zakończeniu tego projektu, który planujemy na koniec roku 2014, wejdą na budowę tak zwani dostawcy ostatniej mili, czyli dostawcy internetu. I ta nasza inwestycja stworzy możliwości techniczne, że powiedzmy w latach 15-16 każdy mieszkaniec Dolnego Śląska będzie miał dostęp do szybkiego, szerokopasmowego internetu. I to zadanie to jest aż 1700 km sieci światłowodowej, dzieli się na 96 zadań. Zadanie, które jest realizowane w gminie Czernica, to jest relacja Długołęka-Czernica RD 52. My w tej chwili prowadzimy roboty poprzez wykonawcę, firmę Fonbud i firmę Vasco. Te roboty będą zakończone w czwartym kwartale tego roku, natomiast cała Dolnośląska sieć szkieletowa będzie zakończona na koniec roku 2014.
Ta inwestycja jest sfinansowana przez te 25 gmin, o których wspomniałem, przez województwo i to jest 15% środków, natomiast 85% środków dostajemy z dotacji Unii Europejskiej. Łącznie koszt tej inwestycji brutto to jest 215 milionów złotych. Formalnie inwestorem na tym zadaniu jest województwo dolnośląskie.